Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu i w nowym filmiku, w którym zapraszam Was na przepis. Na przepis, w którym wykonam przepyszne ciasto czekoladowe. Mam nadzieję, że tego przepisu nie znacie i z chęcią będziecie z niego korzystać. Wiem, bo czekoladowiec to jest, wydaje mi się, takie dość stare ciasto z starszego okresu. I postanowiłam właśnie teraz, że będę wykorzystywać takie starsze też przepisy. Będę je na nowo tutaj piekła, może na nowo przerabiała i puszczała w świat, ponieważ chcę sobie zrobić takie porządki w moich przepiśnikach. Stąd też takie, można powiedzieć, troszeczkę z dawien takie przepisy z, no, można powiedzieć, z wcześniejszych lat. Mam nadzieję, że przepis, jeżeli go nie znacie, Wam się spodoba i z chęcią będziecie z niego korzystać. A teraz zapraszam do dalszej części mojego filmiku. Do wykonania ciasta czekoladowiec potrzebujemy następujących składników. Ciasto czekoladowiec składa się z 3-4 jednakowych placków. Ja Wam pokażę składniki na jeden placek, bo ja zawsze piekę każdy jeden placek oddzielnie i to w zależności od tego, jakie tutaj mam upodobania, czy chcę zrobić takie większe ciasto, wyższe czy niższe, to można sobie właśnie wtedy dopasować ilość tych placków. Zasadniczo, tak jak Wam wspomniałam, są to 3-4 jednakowe placki. I do wykonania jednego placka na ciasto czekoladowiec potrzebujemy 3 duże jaja. Oddzielimy od nich białka od żółtek, jedną łyżkę mleka, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 2 łyżki kakao, szczyptę soli, pół szklanki cukru, 2 łyżki oleju oraz 2/3 szklanki mąki pszennej. Zaczynam od oddzielenia białek od żółtek, bo to zrobić tak delikatnie, żeby żółtko było w całości, tak w miarę w całości i żeby tutaj nam nie wpadło do białek, bo będą się trudno ubijać. Do białek dodaję szczyptę soli i ubijam białka na sztywną pianę.
Białka ubiły się na sztywną pianę i teraz partiami dodaję cukier kryształ, cały czas miksując do rozpuszczenia cukru, a następnie będę partiami dodawać żółtka.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Mokre składniki mam już wymieszane i teraz do mąki dodaję pół łyżeczki proszku do pieczenia, przypominam, dwie płaskie łyżki kakao. Mieszam wszystko ze sobą dokładnie i łączę już z mokrymi składnikami za pomocą szpatułki.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Foremka do pieczenia wyłożona papierem. Później Wam napiszę wymiary na dole w opisie filmiku znajdziecie, bo teraz już nie mierzyłam. Chcę jak najszybciej upiec placki, bo jednak no troszeczkę się schodzi z trzema plackami, także wykładam ciasto, wyrównuję powierzchnię. Tak jak widzicie, to będą takie dość cienkie placki i tak jak Wam wspomniałam, z podanych składników należy upiec 3-4 jednakowe placki. Ciasto trochę pracochłonne, ale przepyszne.
oh,
Pieczemy w 170 stopniach Celsjusza przez około 15 minut, uważając, żeby się nie przypaliło. Jeżeli mamy mocniejsze piekarniki, to oczywiście skracamy czas pieczenia naszego ciasta. Zabieram się teraz za wykonanie budyniu do ciasta czekoladowiec. I do wykonania budyniu potrzebujemy następujących składników: 500 ml mleka, jedną szklankę cukru kryształu, jedno opakowanie budyniu, u mnie budyń ma 40 gramów, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, jedna łyżka mąki pszennej i tutaj możemy dodać też dwa żółtka oraz jedno opakowanie cukru wanilinowego, ale możecie to pominąć, ja pomijam. Dzisiaj robię taki tradycyjny budyń bez dodatku żółtka i bez dodatku cukru wanilinowego. Zaczynam od zagotowania mleka. Trochę mleka zostawiam sobie do rozrobienia budyniu, co po niektórzy pewnie są zaskoczeni, bo u mnie zawsze na spodzie jest odrobina wody. To jest taki stary nawyk, ja tego już nie zmienię, także proszę się nie dziwić. A w pozostałym mleku rozrabiam budyń. Ja sobie do mleka dodaję od razu cukier kryształ, a jeżeli dodawałabym żółtka, to najpierw należy żółtka dobrze ubić z cukrem na taki kogel-mogel, później dodawać stopniowo mleko i na samym końcu dodawać mąkę ziemniaczaną i pszenną, ale że ja dzisiaj nie dodaję żółtek, także ja sobie od razu rozrobię proszek budyniowy i mąki w mleku. I też będzie bardzo dobra masa. Mam nadzieję, że to widzicie. No coś tam widzicie. No także wiadomo, jak się budyń gotuje, to żadna filozofia. Wsypać proszek budyniowy do mleka, dokładnie wymieszać, żeby nie było żadnych grudek. Dodać cukier. Zawsze tak robię. Nie, później już nie ubijam masła z cukrem. Ono tutaj, ten cukier ładnie się rozpuści w budyniu, a tak to czasami zostają grudki, czasami tak trzeszczy pod zębami, zwłaszcza jak używamy cukru kryształu, a tak trzeba by było dodać właśnie cukier puder do masy, więc ja obrałam taką technikę i robię tak już od lat. Dobra, myślę, że już jest tutaj budyń i mąka dobrze wymieszana. Teraz cukier.
Też wymieszam i zaraz na gotujące mleko wleję i ugotuję budyń. Następnie przykryję folią spożywczą i zostawię do wystudzenia, najlepiej na całą noc. Gotuje się już i teraz wlewam budyń. Mieszam dokładnie, żeby budyń się nie przypalił, bo też potrafi się przypalić. Pyrknie, straci surowość, pyrknie tak kilkukrotnie, straci surowość. Wyłączę grzanie, wyłączę kuchnię i przykryję sobie folią spożywczą i wtedy zostawię do wystudzenia na całą noc, tak jak Wam mówiłam. A już czuję, że zaczyna od spodu się przypalać. Mam nadzieję, że się nie przypali. Bardzo ładnie zgęstniał, pyrknął kilkukrotnie, więc teraz już na pewno stracił surowość. Zakręcam i do jutra zostawiam. Zabieram się za wykonanie masy do czekoladowca i teraz potrzebujemy już tak naprawdę tylko dwóch składników, czyli 250 g miękkiego masła oraz budyń, który był ugotowany dnia poprzedniego. Bardzo ładnie przestygł, wystudził się, jest gęsty, zwarty. Nie zrobiła się na nim taka skorupka, która czasami powstaje, także naprawdę polecam przykrywanie woreczkiem foliowym albo folią spożywczą. Wtedy nie zrobi się skorupka i budyń będzie gładki, elastyczny. I teraz należy to ze sobą zmiksować i przykładać placki.
Ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. Chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Masę dzielimy na trzy części. Troszeczkę zostawiamy też na wierzch ciasta, bo ja na wierzch ciasta daję masę i posypuję startą gorzką czekoladą. Także wydaje mi się, że tak jest najlepiej, chociaż też można zrobić polewę czekoladową. To już tutaj też Zostawiam do Waszych jakby upodobań, bo czasami właśnie też widziałam, że niektórzy robią polewę czekoladową i polewą czekoladową polewają wierzch czekoladowca, tak mniej więcej na równe części i dokładnie rozprowadzamy po czekoladowym placku. Możecie wy się i tak sobie lekko tutaj dociskam i smaruję kolejny placek.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna
Zabieram się za wykonanie domowej polewy czekoladowej. Do wykonania potrzebujemy następujących składników. Od razu Wam nadmienię, że ja robię podwójną porcję, żebym miała na dwa ciasta, a na jedną porcję potrzebujemy 70 gramów masła. Masło należy roztopić. Jak masło zacznie się topić, nie musi być tak całkowicie roztopione, dodajemy pół szklanki cukru kryształu. Dokładnie ze sobą wszystko mieszamy, a następnie dodajemy 2 łyżki kakao, 2 łyżki mleka. Mieszamy, doprowadzamy do zagotowania i gotujemy tak około do 2 minutki. Tylko o to chodzi, żeby kakao dobrze się rozpuściło w maśle. Już nieraz Wam podawałam przepis na moją domową polewę czekoladową. Uważam, że ona jest najlepsza i warta wykonania.
overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up My appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Jak polewa już jest ugotowana, kakao rozpuszczone, odstawiamy do wystudzenia. Na wierzchu ciasta czekoladowiec będzie polewa czekoladowa. Przepis oczywiście znajdziecie w opisie filmiku i taką cienką warstwą nakładam polewę. No nie wiem, czy nie jest za rzadka jeszcze. Masz. Delikatnie rozsmarowuję na cieście. Nie wiem, czy nie jest za rzadka, to po pierwsze, a po drugie coś nie tak tutaj zamieszałam i kakao się to chyba nie bardzo rozpuściło.
but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh,
Dekoracja dowolna według Waszych upodobań. U mnie jest to posypka lukrowa. Wydaje mi się, że ładnie tutaj będzie wyglądać na tej ciemnej warstwie błyszczącej czekolady. Także czekoladowiec pełną gębą, jak to się mówi. Oto i ono, przepyszne ciasto o nazwie czekoladowiec. Ciasto czekoladowiec to są blaty biszkoptowe. W zależności od upodobań możemy upiec 3 do 4 blatów biszkoptowych i przełożyć je kremem na przykład budyniowym, bo krem to też tutaj jest jakby dowolność osoby wykonującej ciasto. Przepis i wszystkie składniki zostawię Wam jak zwykle w opisie filmiku. Blaty dość wysokie wyszły. Mam wrażenie, że może troszeczkę za dużo proszku do pieczenia dodałam, chociaż nie jest gorzkie. Ciasto nie jest gorzkie, nie jest też i bardzo słodkie, chociaż tutaj zrobiłam dodatkowo polewę czekoladową domową, którą ja uwielbiam i zawsze ją wykonuję, jak piekę jakieś ciasta i potrzeba właśnie polewy czekoladowej, to zawsze korzystam z tego takiego starego, bardzo starego przepisu na domową polewę czekoladową. Ale mam właśnie takie wrażenie, że troszeczkę chyba kiedyś piekłam cieńsze te placki na czekoladowca, także ciasto jest przepyszne. Oczywiście Wam go polecam z całego czystego mojego serducha. Jeżeli nie znacie, to mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i z chęcią będziecie z niego korzystać. A teraz mini degustacja, bo degustacja zawsze jest na kanale.
Czekolada, polewa czekoladowa obłędna. I już Wam nieraz mówiłam, że z tej polewy czekoladowej możecie też sobie zrobić cukierki, takie praliny czekoladowe. Tylko potrzeba do tego specjalnych foremek. Łyk kawusi. Łyk kawusi. I mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i z chęcią będziecie z niego skorzystać. Wiem, powtarzam się, ale no to jest taka moja formułka, to wiecie już doskonale o tym. Jeżeli oglądacie wszystkie moje filmiki kulinarne, to wiecie, że ja mam formułkę specjalną na początek i później specjalną formułkę na koniec, ale ja lubię, jak te filmiki no, mają początek i mają koniec, więc polecam Wam oczywiście. Wszystkim smakowało, także dla kucharki, dla cukiernika to chyba jest największy prezent, jak wszystko to, co ugotuję, wszystko to, co upieczę, znika momentalnie. Także dzielę się z Wami przepisem, składniki na dole w opisie filmiku. A teraz znikam, żeby nie przedłużać. Pozdrawiam, życzę oczywiście cudownego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!